Witam was w kolejnym odcinku z Skibidi Toilet. Jednak dzisiaj zrobimy tier listę różnych serii. Mamy DaFuq Boom, Tom Studio, Firlance, Maxedy, Monster Up i Splider coś tam. I mamy od Sigma do Gunwo. Będziemy losować tu na tym kole, więc losujemy pierwszy. Skibidi Wars. Co myślę o Skibidi Wars, to że jest to dla mnie strasznie słabe. Czemu? Zapytacie się. No po prostu za dziwnie się tam dzieje. Cały czas są nowe postacie i to dobrze, że są nowe postacie, jednak co odcinek są coraz dziwniejsze te postacie. Jak nie teraz jakieś dziwne kobiece, jakieś sonary, komputery, czy chimeny jakieś, czy jakieś totalnie z kosmosu. No to dziwne to jest, bo to niby ma być Skibidi Toilet, <clears throat> a jest no właśnie nic. Więc dlatego, ale ogólnie to są tam ciekawe rzeczy, na przykład ten Tree Titan jest dla mnie spoko, nawet chyba najlepszy, no ale wiecie, jak to jest, więc trafi sobie na bruch.
Whoever move first is gay.
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole?
Oj tak, i teraz mamy mój ulubiony fanmade chyba, czyli Skibidi Multiverse. To, co mogę powiedzieć o tym, że to jest mega dobre, ponieważ no co dobre ma swoją jakby historię, nie podobno do DaFuq Booma i postacie tam są świetne, na przykład ten Future, Large Clockman
We have much to discuss.
jest dla mnie po prostu najlepszy. Mamy też takie smutne momenty, bo mamy to, jak Cypel pokonuje ludzi, albo też jak Commander leci ratować tu swoją córkę.
We share the same pain, but there's only one commander.
Mamy też dużo zwrotów akcji, na przykład G-Man, który na początku był potraktowany jak śmieć, po prostu pojawił się chyba w jednym odcinku i tyle. I w sumie to dobrze, bo u DaFuq Booma jest więcej o nim. Jednak u DaFuq Booma on był Astro Toiletem, coś co Multiverse w ogóle nie ma miejsca. Nie mamy Astro Toiletów, tylko mamy jakby, nie wiem, tą królową z tym tytanem i Cipen, który no tak, Cipen, który zdradza z tych, bo w sumie nie wiadomo dlaczego. Dla mnie ląduje w Sigma. I przechodzimy do oryginalnym Skibiditoilet, które od razu daje na Sigma. To nie podlega dyskusji w ogóle. I teraz przechodzimy do kolejnego fanmate'u, który dla mnie jest dobry. Czemu? Z tego względu, że po prostu on bardziej wydaje mi się, że kopiuje zwykłego DaFuq Booma, no bo teraz mamy to, że Astro przyszły zniszczyć G-Mana, bo ten coś tam zdradził ich, więc ci walczą. Nie oglądałem najnowszego odcinka, bo dopiero będę reagować. W sumie nie wiadomo kiedy, ale kiedyś na pewno. I takie to jest ten. Jednak mi się podoba to, daje dobre ze względu na animację. To nie jest, widzę, że robione takim słownie 3D jak w każdym reszcie, tylko to jest bardziej takie, nie wiem jak to powiedzieć, 2D połączone trochę z 3D. I ogólnie to fajnie wygląda, więc daję na dobre. A tak poza tym mamy też oryginalną rzecz, czyli te kasetmeny, którzy mają jakąś tam historię z tymi, że Skibidi Toilet to jest infekcja i zarażali ludzi. I ogólnie coś takiego. Więc no dobra.
Hang up that computer call. Come over here and kiss me on my hot mouth. I'm feeling romantical.
Skibidi Invasion, czyli coś, co jest dla mnie totalnie nie wiem jakie, ponieważ oglądałem tylko jeden odcinek, bo nie chcę, bo ja będę robić reakcję, ale z tego jak patrzyłem, tak poza, ogólnie obejrzałem też jeden odcinek i dla mnie to jest, no, nie jest to poziom Skibidi Wars, że totalnie nie wiesz, co się dzieje, ale to nie jest aż takie dobre. Widać, że też twórca, czyli Spider-Man, robi w stylu nieoryginalnym, tylko w stylu DaFuq Booma, co z jednej strony jest fajne, ale z drugiej nie fajne, bo kopiuję, więc dałbym go na średniak. I pozostał nam ostatni, czyli Skibidi Zombie. Coś, co też nie oglądałem ogólnie, tylko jeden, pierwszy. Ale dla mnie wygląda to ciekawy, ciekawy koncept, że Skibidi po prostu zombie, że po prostu wszystkie postacie są zombie. Mamy też Titan Clockmana, z tego co tam widziałem. Mamy też postacie, które fajnie wyglądają, chociaż jak tak patrzyłem, to też są jakieś takie dziwne tam rzeczy związane z chyba multiversami czy coś takiego. No ale dla mnie jest spoko, bo postacie dobre, historia ciekawa nawet, więc dałbym go na dobra. Tak oto prezentuje się moja tier lista. Ja będę się tam żegnał, do zobaczenia i elo.